Cześć, siemano, z tej strony Maxi, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Stumble Guys razem z Kermitem.
Cześć, cześć!
Najpierw rozejrzyjmy się, co jest tutaj w menu, bo ja pierwszy raz będę grał w tą grę. Jest jakaś darmowa nagroda, za darmo coś można zrobić.
Ja tak samo. Jest, no.
Kręci się, ło, szczęśliwe kręcenie.
Kręcę. No, też kręcę.
Zwykłe lub lepsze. I rzadki zwykły, przerzuć. Mam 5 żetonów, co za to można dostać?
Ja dostałem jakąś monetę Stumble, ale nie wiem, co to robi.
5 żetonów. Sklep, może coś w sklepie za żetony. To są za klejnoty, tu jest coś za 35 żetonów, ale to mnie nie stać, bo dostałem tylko 5. Za 5 żetonów to na pewno nie ma. Zobaczmy, jak dostosować można swoją postać.
No, rzeczywiście.
Kobieta albo mężczyzna, zostawiam chłopaka, zostawiam chłopaka. Kolor skóry. Można być niebieski na przykład, to ja tutaj fioletowy, będę fioletowy. Emotki. Jest tu coś do wyboru? Nie, tylko są do zdobycia później.
Człowieku, ja będę zielony.
Kroki.
Jak Kermit.
Normalne kroki można tylko na razie, nie mam jakichś super. Dobra, jesteśmy w jednej poczekalni, zaczynamy grę. Niech nas załaduje, zobaczymy, jak to wygląda. Jeszcze nigdy nie grałem w tą grę. Jest 4 na 32 osoby, czyli 32 osoby, czyli będzie 30 osób do pokonania, żeby wygrać.
Ja tak samo. Ale biegnę sobie.
Mam nadzieję, że nie trafimy na jakichś dobrych graczy.
Zaraz ich mamy. Zaraz ich mam.
O,
Ło, co to jest? Co tu się robi?
ścigaj się do mety.
Tak, tak, tak.
Fall. Jak to zrobić? Jestem pierwszy, jestem w pierwszym tym, w pierwszym rzędzie.
Dawaj. Też jestem. Nie wiem.
Ej, oni się rzucają, to się jakoś rzuca. A nie, to dobra, już wiem, co to jest, ja też.
Ło, spadłem.
Do lewej idę tutaj za nimi. O, nikt się nie chce wychylić do przodu.
Czekaj. O, jak... O!
O, i tu, i tu jest.
O! Ojej, spadłem.
A ja jestem cały czas w tej kupie tu. O, spadli kolejni.
Już tam lecę.
Ja jestem coraz bliżej, czekam, aż oni to odkryją. Ja się nie ruszam. O, ile spadają.
Mi się wydaje, że to... Mi tu się wydaje. Aj, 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 nie.
Niech się poskaczą wszyscy, ja chwilę poczekam, bo i tak jest kolejny skok. Jeszcze tylko dwa kroki, dwa kroki do końca. 16 osób tylko przechodzi, ostatni krok. No niech ktoś się ruszy.
Ostatni. O, dobra. Ja tu skaczę.
Ja lecę, lecę, jestem trzeci, jestem trzeci.
Jestem drugi, jestem drugi.
Jest, udało nam się.
Przechodzisz, mamy to.
Udało się pierwszy raz, pierwszy raz udało się nam się przejść pierwszą mapkę.
Tak, jesteśmy najlepsi.
I to byliśmy w top 3. Dobra, kończą ostatnie osoby, jeszcze jedno miejsce. Kto się załapie?
No.
Dobra, koniec rundy.
No i koniec rundy.
Żegnamy, żegnamy państwa.
Żegnamy, nara.
Już została tylko połowa stawki. My jesteśmy, zobacz, jakie mamy nubskie skiny, a reszta już takie dobre.
No.
Ale może uda nam się ich pokonać. Co teraz za tryb nam wylosuje?
Co teraz? Ło, jakieś...
Jakaś ślizgawka jakaś. Aquapark, do aquaparku nas wysłali. O co tu chodzi?
No. Nie...
<gasps> Jakiś tur przeszkód.
Ty, ja biegnę prawo, biegnę prawo.
Ja lewo. Trzeba poczekać.
Ała, spadłem do wody, utopiłem się.
Jest, biegnę pierwszy. Jestem na prowadzeniu. Skoczyłem, już lecę wodą. Spacja.
Jak lecisz?
Spacja na skok, lecę w wodzie jako pierwszy.
A ja też płynę. Płynę, płynę, płynę.
Ło, ale tu się dziwnie... Uderzyłem w coś, płyń, płyń. Aha, bo już wiem, bo tu się skacze, musisz skakać nad tymi różowymi.
Ło! Aha, rzeczywiście, no.
Jakieś wiry, przeskoczyłem. Myk. O, jakieś przyspieszenie będzie. <gasps> Dobra, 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 idzie dobrze na razie.
Mam jakieś przyspieszenia.
A, skok, aj, uderzyłem w coś, ale jestem, już mnie wyprzedzają mnie, nie jest dobrze. Au, znowu uderzyłem.
Uderzyłem też.
Dobra, dobra, znowu wychodzę na prowadzenie i będzie skok.
Ała.
Nie, przeskoczyłem, co ja zrobiłem? Nie wiedziałem, że tu jest taki skok.
Ja nie mogę. Nie mogę przepłynąć.
Jest, jestem na mecie, udało mi się, udało mi się. Uff.
Czekaj, lecę.
Widzę cię, widzę cię, płyń, już jesteś niedaleko.
Lecę. Jestem, przeszedłem.
Jest, dobrze. Udało nam się, już jesteśmy w top 8, jesteśmy w ósemce najlepszych.
No. Wiem.
Jak na pierwszy raz naprawdę super nam idzie, mi się wydaje. Może uda się wygrać nawet.
No.
Wow.
O, jakieś przeskakiwanie.
Kakanka jakaś. Oj, co to są za biedronki?
Nie spadnij.
Co to są za biedronki?
Nie wiem.
Co to jest? Oj, uwaga, uwaga.
Pisze mi nie
Oni jadą, to są jakieś odkurzacze, co nas chcą chyba zabić.
Ło! Trzymajmy się razem.
O co tu chodzi?
Ja nie wiem.
A, co mnie dopaść? A, ugryzł mnie, ugryzł mnie. Ała, znowu.
Jak?
Wyrzuca mnie za mapę, wyrzucił mnie, odpadłem.
Ała! Ała! Wróciłem na mapę, wróciłem na mapę.
Odpadłem już, ja odpadłem jako pierwszy już, bo mnie wypchnął mnie biedronek.
Ja lecę. Nie, puść mnie!
Wypadłeś, widziałem jak wypadłeś.
Wypadłem!
Aj.
Wypadłem, no.
No dobra, i już to już była ostatnia runda. A, i z Farbecą, czy byłeś drugi?
No.
Ja jako pierwszy odpadłem finałowym, no i dopadła ta biedronka.
No byłem drugi.
No niestety, w pierwszej grze się nie udało. Ale od razu przechodzimy do drugiej, może w drugiej się nam uda. Nagrody, przechodzi do trzeciej rundy, plus 30 z tego, 1500 expa, 20 pucharków, no nie jest źle.
No.
Dobra, zaczynamy kolejną grę od razu. Będą pewnie jakieś nowe mapki, bo to widzę, że jest ich dużo.
Naprawdę jest ich dużo.
O, jakaś zimowa.
Ło!
Co to nam wylosowało? Kolejny tor przeszkód, ale teraz zimowy. O nie, jestem w drugim rzędzie.
Kurde, ja piłem wodę.
Szybko, szybko, Kermit, biegnij, nie zatrzymuj się.
Biegnę, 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 biegnę.
A, uderzyłem, ale ślisko tu jest, ale tu jest ślisko, ale jestem pierwszy.
Łosie, coś. Jak jest?
A, ślisko, ślisko.
No widzę cię. Jestem trzeci.
A, uderzyła mnie kula.
Ała, mnie też! I spadłem na dół.
Au, au, au. Biegnij, biegnij, ale dalej jestem na prowadzeniu. A, po co ja skaczę? Teraz się... O nie, wyrzuciło mnie!
Uwaga, biegnę, biegnę, biegnę.
Spadłem z mapy.
Jak cię wyrzuciło?
Skok. I skok.
Jestem drugi. Jestem drugi.
Biegnę, dobra, przeszedłem to. Skok, chyba się udało. Jestem jakoś czwarty albo piąty.
Jestem pierwszy, jestem pierwszy, jestem pierwszy.
Ej, bo oni się tu... Widzę, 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 ja biegnę za tobą, jestem drugi. Jestem drugi, za tobą. Ha, ale jesteśmy dobrzy.
Ale jesteśmy najlepsi, tak.
Jest. Ha. Dobra, skończyła się runda, przeszliśmy, odpada 16 osób, a my dalej jesteśmy w grze. Tym razem może się uda wygrać, ale co teraz nam wylosuje? Na razie nie można myśleć o takiej dalekiej przyszłości.
O, znowu to.
Znowu to! Oj, tutaj znowu trzeba poczekać, ale teraz jest mniej osób, wtedy było 16, teraz jest 8, więc będzie ciężej wyczekać.
O, to trzeba wyczekać. No.
Ale początek to można zaryzykować troszkę tutaj.
Oj, tutaj.
Oj, jak się poślizgnąłem, spadłem. Jakoś poszedł.
Wydaje mi się, że tu. Aj, aj, aj.
Aha, nie, a nie, też nie tu, co jest?
<chuckles> Nie wiem.
Co to było? Czyli w lewo trzeba iść.
W lewo, w lewo, no. Na pewno trzeba iść tu.
No tu dalej też trzeba iść.
Tu trzeba iść też.
No i tu też.
I tu też.
I tu już ja zostaję, już nie idę dalej.
Tu mi się wydaje, że tu.
Aj, spadłeś!
O nie!
Już tam do was lecę.
Jest. Ja już kończę, nie wiem, czy zdążysz. Ja na pewno zdążę, a ty nie wiem.
Ty, ja nie zdążę.
Ja jestem, a ty zdążysz? Nie zdążyłeś, ja.
Nie zdążyłem.
Ale to już chyba przyszedłem do finału, więc musisz mnie oglądać i zobaczyć, jak mi pójdzie.
No oczywiście, że cię będę oglądał.
I trzymać za mnie kciuki.
Będę trzymał.
Jako jedyny jestem w takim nubskim skinie i może im pokażę, że to wcale nic nie znaczy. Jaka mapka będzie finałową? <gasps> Oj, Honey Drop, nie spadnij.
Uuu. Nie spadnij.
O co tu chodzi?
Już cię tu obserwuję.
O, już wiem, o co chodzi. Dobra, trzeba biegać i tutaj zapadają się za nami klocki.
Już.
Trzeba jak najdłużej utrzymać się u góry.
Ty, a którym ty jesteś?
KS7JD. <laughs> Jest, jest, jest.
Przeskocz! Świetnie.
Ale tutaj zaraz muszę już spaść.
Uuu, dobrze.
Myk, myk, myk. Cały czas jestem u góry, a oni tam na dole. Ha, ha. Nie doskoczyłem.
<laughs>
A. Dobra, dobra, nie ma źle, nie ma źle. Myk, myk, myk. Tutaj po obrzeżu, żeby później mieć więcej miejsca na środku, żeby móc sobie dalej biegać.
Tak, tak, tak.
Czy jest tu ktoś ze mną na tym poziomie? Nie wiem, na razie nie sprawdzam, bo nie ma, to dobrze, to dobrze.
Nie ma nikogo, nie ma nikogo, nie ma nikogo.
Oj, ktoś tam dopiero spadł tutaj. Oj, oj, oj. Jest!
Ty wygrałeś!
Już przeszedłem, wygrałem, wygrałem grę od razu.
Wygrałeś!
Ja! Tak łatwo było?
Wygrałeś.
No nieźle. Jest, jest, jest zwycięstwo. Pierwsze w życiu zwycięstwo.
Jesteś najlepszy, Maxi.
KS7JD. Jest, pierwsze zwycięstwo, pierwsza korona.
Ajajaj.
3000 expa, ale super. Dobra, zagram jeszcze jedną, trzecią gierkę. Może też się uda wygrać mi albo Kermitowi. Jak już w drugiej gierce udaje się takiemu nubkowi, co nigdy nie grał, wygrać, no to to jest naprawdę dobrze.
Zobaczymy. O, co to jest? Co tu się dzieje?
Och, ale tu jest dużo tych kręciołków. W ostatnim rzędzie jestem, no nie.
No, ja też w ostatnim rzędzie.
Dobra, biegniemy, biegniemy.
Przy środek tu.
Myk. Myk, no razie mijam dobrze to.
Ja też.
Au, dostałem z młotka, spadłem gdzieś na dół. No nie, no teraz to nie jest dobrze.
A ja lecę, ja lecę, ja lecę, ja cały czas lecę.
Ja słabo na razie, ale może tą pierwszą turę to by się przydało przejść chociaż. Ja też już biegnę tutaj, mijam te kręciołki, jest tutaj fajne przejście, myk.
Jestem trzeci.
Ja jestem daleko gdzieś, ale nie wiem, jak tu iść, nie wiem, jak tu iść. Tutaj skok, tutaj skok i tutaj skok.
Nie doskoczyłem.
Już widzę metę, już widzę metę. Ostatni kręciołek jest meta. Tylko że mnie tu nie zrzuciło i mnie zrzuciło. No nie, no nie. A i znowu mnie dopadło.
Jestem. Dotarłem, dotarłem.
Dotarłeś, a jeszcze nie. Biegnę, biegnę.
Patrz, emotkę wyślę.
Aj, spadłem, no nie, no nie, tu mam problemy. Ale chyba się uda, przeszedłem. Uff, uff, udało mi się, dobra.
O, jesteś tu. Dzień dobry.
Uff, na szczęście. A, tu jakiś strażak sobie nie może poradzić. Dobra, koniec rundy, przechodzimy. Przechodzimy, już tylko 16 osób, 32. Ale tu jest więcej nobskich skinów, zobacz. Chyba z 5.
No tak, no.
Ej, co teraz wylosuję? Hot Wheelsy, co to?
Hot Wheelsy.
No to jest ściga się do mety, Hot Wheels Hustle. O, jestem w drugim rzędzie, nie jest źle. Ruszamy, ruszamy.
Ja też.
O!
Lecę.
Lecę też. Hop, skok.
O, coś mnie tu pcha.
Biegnę, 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 biegnę.
O, cześć, dawaj tu w lewo, w lewo.
To ty jesteś, dawaj, lewą stroną, ale nie wiem, czy tutaj.
Tak, to ja, to ja.
A już wiem co, widziałeś? Skok. Ej, czemu mnie nie wybiło? Aj, jest, dobra, jestem u góry.
Spadłem.
Ej, tu się coś chowa, tu się coś chowa, coś wysuwa. Ale to będzie ciężkie.
I myk, kolejny skok. Dobra, chyba przejdę, to jestem. Uff. I w którą dziurę? Lecę w różową, bo ktoś poszedł w różową. O, samochodzik! Ale lecę, o kurde, jak ciężko się tym steruje.
Lecę też w różową.
Ciężko się tym steruje samochodzikiem. Ja nie umiem.
No co ty?
On jakoś słabo skręca.
Jest dobrze.
Jakoś słabo skręca ten samochód.
Ej, faktycznie słabiutko skręca.
O, dobra, dawaj, dawaj, Maxi. O, ale spirala.
Aha, nie trzymaj W przy skręcie.
O, rzeczywiście. Tu w ogóle nie trzeba W. Ła, dostałem z jakiegoś płotu. W ogóle nie trzeba trzymać W. Samo przyspiesza. Myk. Ała, ktoś mi uderzył w locie.
Uuu, ja w szlaban.
Zęby. Au, uderzyłem w jakieś zęby. Ale jest meta, jest meta, chyba będę.
Uuu, turbo przyspieszenie.
Jestem w finale, jestem w finale, udało się. A tobie się uda?
Też jestem.
Jest, no to super.
Jestem.
Haha, oni tutaj nie umieją przejść tak wysłanek. Dobra, zaczyna się finał, przyszło 8 na 8. Oj, co tu wylosuje nam na finał? Bała, żegnajcie. Haha.
Uuu, znowu te fale.
Znowu ten wodny wyścig, przynajmniej to już znamy.
No to jest...
Ja ostatnio tutaj wygrałem, więc są szanse, że znowu wygram.
No...
Jestem w pierwszym rzędzie. Ty chyba jesteś za mną, a nie.
Ja też.
W lewo, myk. Aj, zatrzymaj się. Nie, nie, zapomniałem źle. Już nie mam chyba szans na zwycięstwo. Popełniłem błąd na samym początku. Poczekaj, poczekaj.
Ja gonię się ze świętym Mikołajem, jestem pierwszy.
Nie. Co ja robię, co ja robię? Trzeba poczekać, poczekać. I teraz. Jest, udało się pierwszą przeszkodę, ale jestem daleko w tyle. Nie jest dobrze. Skok. I dopiero do wody wpadam. Szybko. Myk. O, może nadgonię jakoś. Jak się dobrze będę ślizgał. O nie, wypadłem ze ślizgawki. No nie, no to już nie mam szans.
Ajajaj, ja przegrałem.
Nie mam szans.
Ja przegrałem.
Koniec, no nie, ale mi słabo poszedł ten finał.
Byłem drugi, byłem drugi, byłem drugi.
Aj, no ale chociaż do finału doszedłem. Ale święty Mikołaj wygrał, no ładnie.
No ten święty Mikołaj w ogóle przeskakiwał tam w górę.
Wow. 500 expa, zobaczmy jeszcze, jak to wygląda w menu po tych trzech gierkach. Trzeci poziom, sprawdź stroje, dostosuj.
Dostosuj.
Myk. Są jakieś stroje nowe?
No właśnie.
Zdobywaj nowe skórki? Nie, chyba nie ma. Odbierz zwykłe lub lepsze. <gasps> Losuję, losuję kręcenie.
Gdzie masz ten?
Postać.
Ty faktycznie.
I może coś fajnego wypadnie? Epickie, rzadkie?
Losowa skórka.
Nie, jest rzadka jakąś czarownicą.
Uwaga, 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 uwaga.
Jakąś czarownicę mam. Wyposażam ją, żeby nie być nubskiem już. Myk, jestem czarownicą.
A jest.
No to dobra widzowie, dzięki za oglądanie i mam nadzieję, że wpadniecie jeszcze na kolejny odcinek. Trzymajcie się, siemano!